Michał Boxdel Baron. Michał, witam.
Witam Strong ekipę, Strong ekipę, witam.
Pierwsze pytanie, Michał, czy się ręka nie boli?
Nie, już jest git, nie? Możemy, ej, w ogóle zmierzmy się na rękę, stary.
Dawajcie.
Jestem ciekawy.
Tylko ja byku siłowo już teraz kupy czasu nie robię.
Dobra, spróbujmy lewą najpierw.
Lewą?
Lewą, no. 3, 4. Dobra, i prawa.
Musiałem to zobaczyć.
Tak. 3, 4. Dobra, to jednak inna siła, nie? Inna siła.
Znaczy wiesz, my już siłowo nic nie robimy tak naprawdę, kupę czasu z Krzysztofem.
Ale jest silny, nie? Ale dam ci...
Ale ja nie jestem armwrestlerem, tylko strongmanem byłem.
Tak, ale tam jest prezes Fejmu.
Mocy? A, Rafał.
Mega. Rafał! Rafał!
Rafał, ratuj honor fejmu!
Ratuj honor Fejmu.
Ale nie, a kim co? No nie mogę, jestem po tej operacji, nie?
Tak, a lewą?
Ale lewą też, jest słabiutki jestem teraz.
To zrobimy tak sztucznie.
No możemy zobaczyć, no? To jest ciekawości. Czekaj, no. To nie ten, nie mocny, no spróbuj. Zacząłeś? Nie, ja jest robisz, nie? Lecisz, chłopie, lecisz.
Dobrze.
No.
Na razie trzymam.
No ja to wstrzymaj. To nie ma opcji.
Stoi.
Mogę tak się trzymać pół godziny.
Siłowałeś się?
Nie. To lecimy.
Nie, Rafał ma mega siłę.
Ale no, proszę, zostawiasz łokciem. Patrz, no żeby to było równo, bo ty zrobisz tak i o.
Równo, równo. Równo, równo.
Już?
Już.
Dawaj, dawaj, dawaj.
<laughs>
No, spokojnie. Lecimy.
Ale oh my kurde, ma ciężko jak...
Hop, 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 hop.
Dobrze, dobrze, Rafał, lecisz!
Hop, hop, hop.
<laughs> Ale tury, spotkały się niedźwiedzie.
Dobra. No, co jest? No, co jest?
Dobry jest.
Dobry.
No. Lecimy, lecimy.
O tak, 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 o teraz.
Dobra. Dobra, no, naciągamy sobie ręce.
Dobra, już jest git.
Ale dzięki, wyrównanie.
No.
Ej, ale...
Silny tur. Silna federacja, silny człowiek.
Silny. Ja jestem całkowicie bez tego, bez treningu, nie? Bez tą operacji. I zerwałem łapę, nie?
Mhm.
Wiesz, nie? Wszystko.
Ale siłowałeś się kiedyś na pewno, bo czuć, że masz ruch wyrobiony.
Znaczy tak genetycznie jak jestem, wiesz, nie?
Mhm.